Konsola PlayStation pierwszej generacji. Przedmiot westchnień milenialsów, którzy ogrywali swoje pierwsze spiracone tytuły spod lady. Sprzęt miał swoją premierę 3 grudnia 1994 roku. W Polsce pojawił się 2 lata później, czyli 1 stycznia 1996. Konsola sprzedała się w liczbie ponad 100 milionach egzemplarzy na całym świecie. W samej Polsce, która przechodziła wtedy transformację systemową, sprzedała się w liczbie ponad 350 tysięcy. Konsola i pad prezentowały się zgrabnie, jak na tamte czasy, ale jest to oczywiście rzecz indywidualna i subiektywna. Tak samo wygląd ekranu powitalnego, który nie wiem jak was, ale mnie zawsze przyprawiał o gęsią skórkę. Dziś z perspektywy czasu gry na PlayStation wyglądają mizernie, żeby nie powiedzieć słabo, ale na tamte czasy to było naprawdę coś. Z racji posiadania starszego rodzeństwa przeciąłem się z tą konsolą, ale nie byłem jej aktywnym użytkownikiem. Co najwyżej mogłem pochodzić sobie postacią Final Fantasy VII po bezpiecznej lokacji lub zagrać jedną czy dwie walki w Tekkenie Trójce. Pamiętam też, jak z przerażeniem oglądałem rozgrywkę w Legacy of Kain lub Diablo. Takie seanse potrafiły wystraszyć każdego dzieciaka z lat 90. Ostatnio, wracając do tamtych czasów, wpadłem na pomysł, aby zrobić grę właśnie na tą konsolę. Zacząłem od tradycyjnego researchu, ale jakoś nie mogłem się skupić. Po chwili zauważyłem, że brakuje mi jednego ważnego składnika, czyli kubka kawy. Z kawą w ręku było już łatwiej zabrać się za research. Po przeskrolowaniu kilku stron i kilku zapytaniach do czata sprawa zaczęła się klarować. Można tworzyć gry na PlayStation 1, ale trzeba wybrać odpowiednie oprogramowanie. Generalnie są dwie biblioteki: PSYQ oraz PSn00bSDK. Pierwsza biblioteka to oficjalne SDK Sony. Była ona używana w latach 90. Nigdy nie została upubliczniona, teoretycznie nielegalne jest jej posiadanie. Jest ona bardzo stara i można powiedzieć, że archaiczna. Druga biblioteka jest tworzona przez społeczność Homebrew, jest w pełni legalna, kompatybilna z kompilatorem GCC, posiadająca przykłady, narzędzia i dobrą dokumentację. Z racji niewątpliwych plusów drugiej biblioteki wybrałem właśnie ją. I tu muszę zrobić głęboki ukłon japoński w stronę twórców. Całość instaluje się bez bólu. Wszystko wydaje się naprawdę przejrzyście opisane. Mówię to jako osoba trochę techniczna, więc nie wiem, jakie będzie wasze odczucie co do niej, ale dla mnie to rewelacja.
Według dokumentacji i tego, co powiedział mi czat, PlayStation jest w stanie renderować około 1800 do 3500 trójkątów na klatkę, ale jest kilka ale. Jest to wartość orientacyjna, zależy od rozdzielczości, ilości efektów, ilości obiektów na scenie, animacji i logiki. W praktyce około 1500-2000 trójkątów to typowa wartość dla gier z tamtej epoki. Dla porównania, w GTA 3 mamy od 5 do 10 tysięcy trójkątów na scenie, w Wiedźminie 1 kilkadziesiąt tysięcy, w Wiedźminie 3 setki tysięcy, a nawet więcej niż milion. Czyli PlayStation operuje na ułamkach procenta tego, czym dysponują współczesne gry. Nawet dziś budżetowy smartfon jest w stanie wycisnąć z siebie o wiele więcej. Tak więc nic dziwnego, że twórcy z tamtej epoki skupiali się na tym, aby główna postać wyglądała dobrze i była najbardziej wyeksponowana, a otoczenie maksymalnie uproszczone. Chciałem zacząć od wyświetlenia jakiegoś prostego modelu 3D. Miałem swoją starą postać z wcześniejszego projektu. Problem w tym, że była zdecydowanie zbyt szczegółowa, więc w ruch poszła retopologia siatki i upraszczanie tekstur. Efekt moich wypocin uruchomiłem na symulatorze rekomendowanym przez twórców biblioteki, który ma nawet w sobie debugger oraz logger. Były one bardzo przydatne w procesie tworzenia. Po uruchomieniu model się wyświetlił, tak więc pierwszy sukces za mną. Z teksturą było już trochę gorzej. Eksport tekstury był dość problematyczny, ale po kilku próbach ostatecznie się udało. W repozytorium biblioteki znajduje się świetnie opisany przykład obsługi kontrolerów. Nie zagłębiam się tu w macierze translacji, rotacji i skalowania. Link do tego zostawię w opisie, bo to temat na osobny film, jeśli kiedykolwiek powstanie. Jedyne, co mogę podkreślić, to to, że rozumienie tych obiektów matematycznych jest kluczowe do poruszania obiektów w silniku PlayStation. Jeśli chodzi o animację, to uznałem, że nie będę robił długiego researchu pod tytułem jak powinno się to robić według sztuki, a spróbuję temat ogarnąć sam. Kilka lat wcześniej robiłem grę w OpenGL-u i tam zastosowałem bardzo prostą sztuczkę, a mianowicie przełączanie całych modeli klatka po klatce. Użyłem gotowych animacji, które Adobe Mixamo udostępniło za darmo na swojej stronie internetowej. Niestety na tym etapie musiałem zrezygnować z mojej postaci, ponieważ gotowe animacje nie chciały współpracować z modelem. Na boku szybko znalazłem prosty model bez dużej ilości trójkątów. Tutaj już nie było problemu i animacje adaptowały się do postaci idealnie.
Gdy wersja alfa mojej gry była już gotowa, chciałem ją odpalić na prawdziwej konsoli. Zasadniczo miałem trzy opcje. Odpalenie gry z płyty za pomocą exploitu, czyli zewnętrznego programu uruchamianego na zewnętrznej karcie pamięci, który pozwala na rozruch nieoryginalnych płyt, przesłanie gry za pomocą serial portu i jej uruchomienie też za pomocą exploitu oraz trzecie, uruchomienie gry za pomocą zewnętrznego sprzętu, który imituje napęd. Uznałem, że spróbuję najpierw uruchomić grę z płyty, by poczuć się jak prawdziwy deweloper PlayStation. Musiałem oczywiście nagrać grę na płytę. Dobrze, że miałem starego laptopa z nagrywarką, ponieważ w dzisiejszych czasach to już nie takie oczywiste. Napędy wyszły już trochę z użytku. Po nagraniu i przygotowaniu sprzętu podjąłem pierwsze próby.
A few moments later.
Po wielu próbach gra w końcu odpaliła. Ta reakcja, jaką widzicie, jest to moja szczera reakcja. Nie reżyserowałem jej w żadnym stopniu. Naprawdę bardzo długo mi zajęło, żeby uruchomić to na płycie, ale w końcu ten kamień milowy został osiągnięty. Czyli ostatecznie można powiedzieć, że ogarnąłem cały proces i teraz mógłbym zacząć jakąś poważną produkcję. Jednak nagrywanie co jakiś czas gry na płytę byłoby uciążliwe, dlatego też wypróbowałem opcję z kablem. Niestety, ale nie istnieje coś takiego jak adapter serial USB do PlayStation 1, tak więc musiałem go zbudować. Całe szczęście znalazłem bardzo fajny tutorial z kilkoma metodami, jak można to zrobić. Do adaptera był mi jeszcze potrzebny konwerter USB i kilka kabli. Po podłączeniu wszystkiego uruchomiłem konsolę i spróbowałem przesłać egzeka z grą. Ta metoda także elegancko zadziałała. I tak wyglądała moja przygoda z próbą stworzenia archaicznej gry na archaiczną konsolę. I tak, czy było warto, czy to miało sens? Pewnie nie, ale miałem przy tym dużo fajnej zabawy. Także polecam Wam na zimowy projekt, żeby sobie trochę podubać. To tyle ode mnie, dzięki za obejrzenie i zapraszam na mojego Instagrama. Pozdrawiam.